Witam wszystkich serdecznie. Chciałbym wam pokazać dzisiaj, to jest taki spontaniczny filmik, podczas, bo podczas budowy mojego, mojej sypialni natknąłem się na grudkę lapis lazuli, coś, co jest bardzo rzadkie. A więc dzisiaj pokażę wam, jak możemy go wydobyć i zrobić niebieską wełnę. A więc rozwalamy standardowo nasz lapis lazuli i z jednego wypada nam sześć, jak to się zwie, lapisów lazulisów. No. Teraz bierzemy wełnę, nad nią lapisa i mamy niebieską wełnę. Nie będę ich marnował, bo są dosyć cenne. No. Niebieska wełna jest bardzo ładna, bardzo fajnie wygląda przy zieleni na przykład. Hop. Fajnie kontrastuje. Bardzo dobry, dobra rzecz, dobry element dekoracyjny. A więc, o, żelazo. A więc jeśli wam się podobało, to subskrybujcie, plusujcie, komentujcie. Dziękuję.